Doda, troszeczkę nas dzisiaj wyprowadziłaś, wywiozłaś w pole.
W pole was wywiozłam.
Co my tutaj robimy, co tutaj się dzieje, bo dzieje się dużo.
Jesteśmy na planie najnowszego teledysku. Teledysku do piosenki, którą... O właśnie, słuchajcie, to jest właśnie wiekopomna chwila, bo znowu złamałam paznokcie, nie? No coś niesamowitego. Jakoś ten...
To, że jesteśmy na planie i że Doda przed chwilą zeszła sprzed kamery, jeszcze słychać, bo jest jeszcze zadyszka, bo cztery duble były właśnie przed chwilą.
Od gitary złamałam, no. Słuchajcie, no były 4 duble, to jest teledysk do najnowszej piosenki. I tutaj teraz uwielbiam ten moment, ponieważ mogę powiedzieć, że to jest piosenka zespołu Virgin.
Więcej, więcej, więcej.
Po 10 latach nieistnienia zespołu wracamy z okazji dziesięciolecia nieistnienia. Prawdopodobnie. <laughs> Cieszę się, bo jest to mocna muzyka, muzyka rockowa, taką jaką chciałam. Bardzo emocjonalna, bo właściwie moje teksty też współtworzyłam razem z Tomkiem muzykę, jestem producentką tej płyty, także no cieszę się, że
Właśnie, właśnie, bo to jest singiel, to jest jedna piosenka, ale ty tutaj mówisz o całej płycie.
No, no. Tak, ponieważ premiera płyty jest w październiku. Singiel
Czyli Virgin wraca z pompą, w ogóle cały album będzie.
Virgin wraca z pompą.
Wow.
Do tego stopnia się spodobała ta piosenka, że producent filmu Pitbull wziął ją do swojego filmu, także będziecie mogli Państwo ją usłyszeć również, jak nie przede wszystkim, na premierze filmu, który już 11 listopada, Niebezpieczne kobiety, dlatego też i tytuł piosenki polskiej Niebezpieczna kobieta, tak.
I dlatego też Doda śpiewa.
W angielskiej wersji piosenka nazywa się Hard Heart.
Ty jesteś niebezpieczną kobietą? A czego się muszą obawiać?
Jestem.
Nie wiem, twoi znajomi, czy inni ludzie w ogóle, czy partnerzy? O.
Moi znajomi to się niczego, przyjaciele nie muszą się niczego bać. Chyba prawdy. Ja zawsze bardzo mówię prawdę, a czasami boli, więc pewnie to jest niebezpieczne.
Jak będzie wyglądał teledysk? Poza tym, że jesteś tutaj, jesteśmy w polu i że ty jesteś w ogóle seks rockową maszyną.
Pole koresponduje z fabułą filmową.
Ale widziałaś, słyszałaś komplement przed chwilą? Że jesteś rockową seks maszyną.
Jeszcze raz? O, dziękuję ci bardzo. Kombajnem w związku z tym czerwonym. Tak jak powiedziałam, pole koresponduje z fabułą filmową. Więc jak zobaczą Państwo teledysk, a potem film, to będziecie wiedzieć, dlaczego jesteśmy w polu, ponieważ będzie też to pomieszany, przeplatany z fragmentami filmu Pitbull, Niebezpieczne kobiety. No.